Kolejny dzień przeżywany, życzę tego Państwu, aby ta radość, ta taka akurat również przepiękna atmosfera rodzinna, tak jak tworzymy tą atmosferę, towarzyszyła Państwu. To hasło pikniku przedszkolnego, tego festynu przedszkolnego, które brzmi trzy godzinki dla rodzinki, jest czymś wyjątkowym, jest czymś, co rzeczywiście trzeba wykorzystać.
Cieszymy się, że mieliśmy możliwość wesprzeć przedszkola w organizacji tego dzisiejszego święta, ale żeby nie przedłużać, bo jest gorąco, a tych atrakcji tak dużo, że pewnie nie zdążymy z nich wszystkich skorzystać, to ja zanim zaczniemy, mam taką tradycję, która jest na każdym z podobnych święt, świąt przyjęta. To proszę bardzo, wszyscy Państwo, żeby się dobrze rozgrzać, podnosicie obydwie rączki do góry. Każdy, kto chce uczestniczyć aktywnie w tym święcie, dzisiaj podnosi dwie rączki do góry. Państwa też, bo ci, którzy nie podnoszą, będą na scenie podnosić. Każdy. Pan w czerwonej koszulce, dwie ręce do góry, prosimy. Wszyscy podnoszą. Pan w niebieskiej koszuli też. Wszyscy na pana patrzą teraz. Bardzo dobrze. I uwaga, najbardziej znane ćwiczenie wszystkich przedszkolaków jest bardzo zresztą proste i znane każdemu. Pani w pomarańczowej koszulce z niebieskim wózkiem, to pani tak, pani nie podniosła rączek. Obydwie pani podnosi. Uwaga, ćwiczenie, żeby każdy się rozgrzał, robimy. Dzieci też, paso doble. Wszystkie rączki do góry. Uwaga, znamy, każdy może też śpiewać lub recytować. Głowa. Ja mam mikrofon, więc tylko jedną ręką, a my to ćwiczymy. Głowa, ramiona, kolana. No schylacie się państwo, co jest z wami? Pięty. To ma być aktywny piknik, a nie piknik stojących ludzi. Drodzy państwo, jest czerwiec, piękna pogoda. Jeszcze raz ćwiczymy. Uwaga, głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, e, przepraszam, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, usta, nos. Pan w niebieskiej koszuli się spóźnił, proszę pana. Musi pan się bardziej aktywnie tutaj spisać. Proszę państwa, dwa razy szybciej. Dwie rączki do góry. Pan w kraciastej koszuli z białym balonikiem też podnosi ręce do góry. I że panu balon... O, pięknie. I widzi pan, jak ma pan na imię? Marcin? Świetne imię, proszę pana. Uwaga, dwa razy szybciej, uwaga. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, usta, nos. Nie zdążyła pani tutaj. Pięć razy szybciej próbujemy. Dzieci gotowe? Pięć razy szybciej. Uwaga, ręce do góry obydwie. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, usta, nos. A pan z kamerą, że niby tam... A, teraz dobrze. Dziesięć razy szybciej dzieci, spróbujemy. Tak, nie słyszę. Nie słyszę, tak czy nie? Bardzo... Albo mam brudne uszy, albo coś jest nie tak. Tak czy nie? Dobrze, spróbujemy. Uwaga. Dziesięć razy szybciej to jest szybko czy wolno? Do... Nie słyszę? Dobrze, uwaga. Głowa, ramiona, kolana, pięty, kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, uszy, nos. Pani się nie patrzy, tylko robi tak. A właśnie. Dobra, będzie pięćdziesiąt razy szybciej. Spróbujemy? Tak czy nie? Spróbujemy, dobra. Obydwie rączki do góry, szanowni państwo. Uwaga. Świetnie, panie Marcinie. Cały czas pana pilnujemy, uwaga. Krzywym nos!
No dobrze, zdążyliśmy wszyscy. Będzie to, to, będzie to utytułowana grupa, grupa laureatów drugiego miejsca podczas ostatniego e, konkursu, ostatniego turnieju w Lubartowie, gdzie zajęli drugie miejsce na ponad dwadzieścia formacji. Przez nas. Na tym placu zabaw jest animatorka Wiktoria, która bawi się z dziećmi, kręci się Sebastian Szczudlarz, który na koniec ma też dla dzieci niespodziankę. A ja zapraszam wszystkie dzieci pod scenę, wszystkie.
Dzień dobry. Ale nie rób, bo, bo tutaj się płacze się.
Bardzo gorąco i serdecznie. Tu jest scena, gdyby ktoś nie wiedział, na scenie stoję ja, takie moje już tu życie.
Jak w piekle.
Wszyscy, którzy chcą otrzymać nagrodę, przychodzą tutaj pod scenę. Widzimy, nasz festyn dzisiejszy, trzy godzinki dla rodzinki jest w pełni, trwa w najlepsze. Asia, pan Marcinek ci pomoże, chodźcie o tędy, tu. Trzymajcie list, tam są pieniądze, dobrze? Dla was, możecie wziąć. Nie ma pieniędzy? Chodź, to powiesz wszystkim, że nie ma kasy. Chodź. A skąd się biorą? Chodźcie dziewczyny, mam dla was zagadkę. Taką krótką, dobra? Jak odpowiecie dobrze, to będzie super. Chodźcie, przedstawcie się nam.
Noemi. Iza.
Macie narzeczonych? Ani jednego? Ani troszkę? A chcecie, żeby wam znaleźć? Dobrze. Powiedzcie, skąd się biorą pieniążki?
Nie wiem.
Skąd się biorą pieniążki?
Nie wiem.
A nie ze ściany? Bo...
Teraz ja zacznę mówić. <laughs> Cześć! Coś słabo. Cześć! Ale tak, że cały raz was usłyszał. Jeszcze raz. Trzy, dwa, jeden. Ojej, ogłuchnę. Pobawimy się trochę. Wiecie, co to jest zumba? Tak? A co to jest zumba? Dobrze. A przede wszystkim to jest... A dlaczego tam, tutaj zapraszamy pod scenę i jedziemy z muzyką, mogę prosić?
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to...
Ja to słyszałem.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to...
I wszyscy razem. To ja tego chyba nie potrafię.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to...
A pod sceną dzieci też tańczą.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to... Słuchajcie sensowne panienki, prawdziwy król Julian tu stoi. Uwielbiam, kiedy laseczki wprawiają w ruch wesołe ciałka. Przerzucacie wiaderkami, róbcie to słodko, smacznie i zdrowo. Zgoda? Ty słodka jest, bez makijażu ma być. Figurę ty masz, do faceta już żyć. Słodka jest, bez makijażu ma być. Figurę ty masz, do faceta już żyć. Więc dobry dzień, wywołuje lęk, gdy się Uderza ty tutaj każdy wypych, ten cudowny dzień wywołuje lęk. Ty się uderza, ty tutaj każdy wypych. Macie sobie to, jak pytanie naszym dzieci na sam sobie macie takie coś. My faceci tak jak leci nie mamy dość. Macie sobie to, jak pytanie naszym dzieci na sam sobie macie takie coś. My faceci tak jak leci nie mamy dość. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to Ty słodka jest, bez makijażu ma być. Figurę ty masz, do faceta już jest. Słodka jest, bez makijażu ma być. Figurę ty masz.
Zapraszamy dzieci tutaj na scenę, ale nie możecie tu stać blisko Julcia. O tu Julcia, chodźcie, słoneczka wy moje, jasno na niebie świecące. Uwaga, żeby nikt nie spadł ze sceny. Państwo przed sceną też możecie. Mama pokazuje, jak potrafi pięknie tańczyć. Tata również.
No bo wy macie w sobie to coś, my faceci tak jak leci nie mamy dość. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało, mało, dla mnie to mało, mało, dla mnie to mało, mało. Trzy, dwa, raz, raz.
Brawo!
Na tym małym jesteś też? Tam. Zobacz, tam jak chłopak pojechał sobie. Mały z tupioku. No mamy, no ale mama już nie wyszła od lekarza. Co? Kwiatkę chcesz? Uuu, Oluś, to jak my na piechotę zejdziemy? Co? Daleko trochę. Dasz radę iść? No nie sądzę, że dasz radę. Za rączkę? Oszukujesz mnie, każesz się później nieść. Dasz radę czy nie? Daleko tu trochę. W samym centrum miasta jesteśmy. Zaraz zadzwonimy do mamy, czy długo do do dobra? Zadzwonimy do mamy? Hej. Hej. To musimy stąd wyjść.
Tańczymy, tańczymy, bo już za chwileczkę specjalny gość dzisiejszego dnia. Jest z nami grupa cyrkowa, grupa iluzjonistyczna Fokus, która tutaj na scenie zaprezentuje swoje wyjątkowe umiejętności, więc już zapraszamy Państwa pod scenę, bo tutaj już za chwileczkę wyjątkowy pokaz. Chyba takiego w Radzyniu jeszcze nie było. Pokaz iluzji, pokaz magii, a przede wszystkim sporo radości i humoru. Dlatego zapraszamy wszystkich pod scenę. Wiemy, że tu jest ciepło, że jest gorąco. Iluzjonistyczna Fokus będzie czarować, będzie prezentować. Brawo! Brawo dla Sylwii. Prosimy już muzykę zatrzymujemy i dzieci powolutku schodkami ze sceny schodzą. O, zróbmy, żeby nie dawać przykładu dzieciom. O, lepiej nie tak, ale już niech będzie. Nie można. Dziewczynki, tam są schody.